Witam na szkoleniu Edukacja włączająca w aspekcie organizacji pomocy psychologiczno-pedagogicznej i kształcenia specjalnego. Jak rozumiemy edukację włączającą? Zastanów się nad tym przez chwilę. Ważnym celem edukacji włączającej jest usuwanie wszelkich przeszkód utrudniających wspólne uczenie się wszystkich dzieci, zarówno zdrowych, jak i tych z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Zgodnie z tą koncepcją ma się dokonać przemiana szkół ogólnodostępnych. Nie oznacza to przyjmowania do szkół wszystkich dzieci, lecz wiąże się z modyfikowaniem działania placówek w taki sposób, aby traktowały każdego ucznia w sposób jak najbardziej zindywidualizowany i elastyczny, z uwzględnieniem jego potrzeb i możliwości.
Warto zaznaczyć, iż dotyczy to nie tylko dzieci z niepełnosprawnościami. U wielu uczniów w ciągu całego okresu ich edukacji mogą się pojawiać tak zwane specjalne potrzeby edukacyjne, wynikające na przykład z choroby, które uniemożliwiają uczestnictwo w zajęciach lekcyjnych przez dłuższy czas lub będące skutkiem trudnej sytuacji w domu, traumatycznych zdarzeń w życiu bądź długotrwałego stresu. Edukacja włączająca to taka, która zapewni pełne uczestnictwo w procesie kształcenia wszystkim uczniom, niezależnie od płci, statusu społecznego i ekonomicznego, rasy, miejsca zamieszkania, niepełnosprawności, wieku, wyznania, sytuacji życiowej czy umiejętności przystosowawczych bądź związanych z radzeniem sobie w trudnych sytuacjach. Edukacja włączająca wynika z postrzegania szkoły jako miejsca, w którym kreuje się zdrowe, bezpieczne i przyjazne środowisko szkolne oraz dobre warunki do nauki i zabawy uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi wraz z ich zdrowymi i sprawnymi rówieśnikami. Jednym z głównych celów w procesie realizacji założeń edukacji włączającej jest uczenie wzajemnej tolerancji, wrażliwości, otwartości, poznawania i poszanowania praw innych, integrowania uczniów niepełnosprawnych i pełnosprawnych, a także uczniów innych narodowości, języków i kultur. W edukacji włączającej zwraca się uwagę również na likwidację wszystkich możliwych barier ograniczających działanie i aktywność uczniów oraz na umożliwienie im osiągania sukcesów na miarę indywidualnych predyspozycji i potrzeb. Dotyczy to barier mentalnych, psychologicznych, edukacyjnych, technicznych, organizacyjnych i architektonicznych, które uniemożliwiają lub utrudniają uczniom funkcjonowanie w szkole. W swoich założeniach edukacja włączająca uwzględnia potrzeby każdego dziecka. Realizując jej cele, warto planować takie działania, które prowadzą do indywidualizacji procesu kształcenia oraz umożliwiają uczenie się uczniów we współpracy z rówieśnikami w tempie dostosowanym do indywidualnych potrzeb.
W tej sytuacji cenne będzie wykorzystanie zróżnicowanych metod i technik pracy, a także zadbanie o stworzenie warunków uwzględniających ograniczenia i możliwości poszczególnych uczniów. Edukacja włączająca stanowi dla Państwa, nauczycieli, wyzwanie, ponieważ obliguje Was do tworzenia w szkole właściwej atmosfery sprzyjającej budowaniu relacji, wspierania procesu uczenia się każdego ucznia w jego indywidualnym tempie, organizowania systemu rozpoznawania potrzeb i możliwości uczniów, elastycznego podejścia do nauczania w zakresie treści programowych i metod pracy, oceniania postępów ucznia w celu budowania motywacji i wspierania jego rozwoju, budowania partnerskich relacji z rodzicami. W tych działaniach szkoła potrzebuje czasami wsparcia ze strony partnerów, takich jak poradnie psychologiczno-pedagogiczne, fundacje lub stowarzyszenia, ośrodki pomocy społecznej i opieki zdrowotnej. Działania powinny być realizowane wspólnie. Realizacja założeń edukacji włączającej wymaga współpracy różnych grup, od grona nauczycieli począwszy, poprzez pracowników poradni, rodziców, a często również pracowników obsługi w szkole. Wsparcie realizowane systemowo, przemyślane i zaplanowane z uwzględnieniem rozpoznanych możliwości i potrzeb uczniów nim objętych przynosi lepsze i szybsze efekty. Dlatego w każdej szkole warto opracować system wdrażania oraz organizacji i realizacji wsparcia wynikającego z aktów prawnych oraz potrzeb uczniów danej szkoły. Każdy nauczyciel i specjalista powinien znać etapy organizacji pomocy psychologiczno-pedagogicznej w jego szkole. Również rodziców i instytucje wspomagające, na przykład poradnie, należy zapoznać z systemem wsparcia w danej placówce i wskazać etapy, na których szczególnie ważne jest ich włączenie się w podejmowane działania. Wszyscy pracujący z danym uczniem w szkole mają wpływ na jego rozwój. Dlatego planowanie wsparcia nie może być zadaniem tylko jednej osoby, na przykład wychowawcy lub pedagoga.
Ważną rolę odgrywa także wspólne wdrażanie zaplanowanych działań, ich monitorowanie i dzielenie się uzyskanymi w ich wyniku informacjami, a także prowadzona zespołowo ocena efektywności zainicjowanych działań. Na podstawie uzyskanych efektów formułowane są wnioski dotyczące dalszej pracy z uczniem. Nie można mówić o edukacji włączającej, jeśli nie stwarza ona warunków do rozwoju wszystkim uczniom. Dlatego, analizując efekty pracy z uczniem ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, należy również brać pod uwagę wszystkich członków zespołu klasowego i uwzględniać potrzeby wynikające ze specyfiki danej grupy uczniów. Im większe zróżnicowanie zespołu klasowego, tym bardziej pomysłowy musi okazać się nauczyciel na etapie przygotowania lekcji i opracowania jej strategii pod kątem sprowokowania aktywności uczniów we wszystkich możliwych sferach. Takie podejście pozwoli uczniom ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi na podejmowanie różnych form działań podczas zajęć, a dzięki temu na pokonywanie własnych ograniczeń. Jak realizować edukację włączającą w szkole? Przykład z praktyki szkolnej. Sytuacja, którą opisuję, dotyczy klasy czwartej szkoły podstawowej, do której dołączyła dziewczynka z cechami autystycznymi. Pomimo że jej mowa była prawidłowo rozwinięta, uczennica nie mówiła prawie wcale. Na pytania odpowiadała tylko czasami i to najczęściej niesłyszalnym szeptem, z trudnością utrzymywała również kontakt wzrokowy. Jakiekolwiek zmiany powodowały utratę poczucia bezpieczeństwa i jeszcze większe zamknięcie się w sobie. Nie potrafiła określić stanów związanych z fizjologią. Nie wiedziała, czy jest jej ciepło, czy zimno, czy jest głodna, spragniona. Uczennica gubiła się w budynku szkolnym, nie nawiązywała relacji z innymi dziećmi. Zachowanie dziewczynki w stosunku do nauczycieli cechował brak kontaktu werbalnego, który utrudniał porozumiewanie się oraz określenie, w jakim zakresie uczestniczy ona w zajęciach i co z nich rozumie. Brak informacji zwrotnej znacząco utrudniał możliwość oceny jej edukacyjnych osiągnięć.
Uczennica na zajęciach cały czas oczekiwała sterowania swoim zachowaniem. Nie wykazywała samodzielności nawet w najprostszych działaniach, takich jak wyciągnięcie książki i zeszytu, zapisanie tematu. Ta zewnątrz sterowność zmuszała nauczycieli do ciągłego koncentrowania się na jej osobie, co ograniczało możliwość udzielania pomocy innym uczniom w klasie. Sytuacja doprowadziła do organizacji spotkania zespołu do spraw pomocy psychologiczno-pedagogicznej w celu zapoznania się z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego i przeprowadzenia wielospecjalistycznej oceny poziomu funkcjonowania ucznia W O P F U. W czasie rozpoznania wszyscy nauczyciele prowadzili obserwację dotyczącą funkcjonowania uczennicy na zajęciach i poza nimi. Analizowali pracę dziewczynki powstające podczas zajęć. Wychowawca i pedagog prowadzili rozmowę z uczennicą i jej rodzicami. Odbyło się także spotkanie z pracownikami poradni przybliżające nauczycielom wyzwania związane z organizacją procesu kształcenia, podczas którego omówiono również możliwości odpowiedniego wsparcia wszystkich dzieci w tym zespole klasowym. Na spotkaniu zespołu do spraw pomocy psychologiczno-pedagogicznej zostały zebrane wszystkie uzyskane informacje, a następnie wykorzystano je podczas konstruowania indywidualnego programu edukacyjno-terapeutycznego I P E T. Szczególnie podczas określania zintegrowanych działań nauczycieli i specjalistów, które miały umożliwić spójne wspieranie dziewczynki przez wszystkich uczących oraz inne osoby pracujące z nią w ramach terapii. Ten punkt I P E T ma charakter źródła informacji dla rodziców. Umożliwia im włączenie się w działania podejmowane na terenie szkoły. Informacje zebrane podczas W O P F u stanowiły także ważne uzupełnienie zapisów orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego, które są podstawą do dostosowania wymagań edukacyjnych przez nauczycieli. Zespół do spraw pomocy psychologiczno-pedagogicznej opracował następujący plan działań umożliwiających zaspokojenie rozpoznanych potrzeb i wykorzystanie możliwości dziewczynki.
Pierwsze. Wyjaśnienie uczniom w sposób dostosowany do ich wieku, skąd wynikają problemy koleżanki. W tym celu została przeprowadzona lekcja z wychowawcą, podczas której rozmawiano o odbieraniu świata na różne sposoby oraz o potrzebach i możliwościach znanych osób z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. W zajęciach uczestniczył pracownik poradni psychologiczno-pedagogicznej, wspierając wychowawcę klasy. Pracownik poradni przeprowadził także warsztaty dla dzieci, dla dzieci, wykorzystując informacje uzyskane podczas lekcji z wychowawcą dotyczące potrzeb uczniów w zakresie podejmowanej tematyki. Po drugie, wypracowanie podczas warsztatów planu działań zmierzających do integrowania dziewczynki z zespołem klasowym, czyli wybranie uczennic, które zobowiązały się czuwać nad tym, aby dziewczynka nie gubiła się w budynku szkolnym. Ich rolą było towarzyszenie jej przy przechodzeniu do pracowni przedmiotowych, stołówki, szatni. Zachęcanie do podejmowania systematycznych prób włączania uczennicy w zabawę podczas przerw. Wybranie uczniów chętnych do towarzyszenia dziewczynce w jej samotnych wędrówkach po korytarzu w sytuacji, gdy odmawia udziału we wspólnych zabawach. Wskazanie dyżurnych, którzy będą siedzieć z dziewczynką w ławce i czuwać w miarę możliwości nad wykonywaniem przez nią podstawowych zadań podczas lekcji. Zwracanie się do dziewczynki z prośbą o pomoc uczniom z dysfunkcjami ruchowymi. Zlecanie dziewczynce drobnych zadań wymagających odpowiedzialności, na przykład dbania o czystość na półce z hodowlami w sali przyrodniczej, czy podlewania kwiatka na stoliku nauczyciela. Podejmowanie częstych prób budowania relacji poprzez chwalenie dziewczynki za drobne osiągnięcia, nawiązywanie kontaktu wzrokowego i werbalnego w czasie lekcji i przerw. Respektowanie niechęci dziewczynki do kontaktu dotykowego, nie zwracanie na to uwagi. Wypracowanie sposobów komunikowania się alternatywnego, na przykład za pomocą tekstu pisanego lub ilustracji. Wybrane przykłady działań włączających. Uczniowie bardzo aktywnie nawiązali kontakt z koleżanką. Wszyscy czuwali, aby nie gubiła się na terenie szkoły. Na przerwach podchodzili do dziewczynki i prosili, aby włączyła się do zabawy. Pytali, co chce robić. Każdy, choćby najmniejszy sukces, był nagradzany przez klasę owacjami.
Pierwszym momentem przełomowym było odkrycie, że dziewczynka lubi muzykę, ładnie śpiewa i tańczy. Odtąd koleżanki często bawiły się z nią, śpiewając wyliczanki i kręcąc się w kółko. Do takich zabaw dziewczynka zaczęła się chętnie włączać. Pochwały nauczycieli na lekcjach za starannie prowadzone zeszyty, wyjątkowe uzdolnienia ortograficzne, dziecko nie popełnia żadnych błędów ortograficznych i dobrą pamięć mechaniczną budowały poczucie bezpieczeństwa, poczucie własnej wartości oraz wzmacniały przekonanie uczennicy, że może osiągać sukcesy. Drobne obowiązki, z których dziewczynka była rozliczana, doprowadziły do odnalezienia przez nią swojego miejsca w zespole klasowym. Pomoc innym uczniom z trudnościami w poruszaniu się lub pisaniu ukazywała jej własne możliwości i wyzwalała aktywność w niesieniu pomocy. W czasie lekcji nauczyciele komunikowali się początkowo poprzez tabliczkę, na której uczennica zapisywała swoje odpowiedzi. Gdy potrzebna była dłuższa wypowiedź, dziewczynka dokonywała wyboru z otrzymanych od nauczyciela propozycji lub zakreślała tekst w otrzymanej karcie pracy. Po pewnym czasie dziewczynka zaczęła komunikować się werbalnie z wybranymi koleżankami. Wówczas kontakt z nią odbywał się także z udziałem tych uczennic, którym ona udzielała odpowiedzi. Nauczyciele przygotowywali także dostosowane karty pracy, szczególnie unikając nadmiaru szczegółów w ilustracjach i na schematach. Unikali także określeń niejednoznacznych, aby nie utrudniać zrozumienia treści. Zajęcia prowadzone były z wykorzystaniem metod i technik aktywizujących, które umożliwiają pracę we własnym tempie, różnicowanie trudności zadań, wykorzystywanie mocnych stron uczniów, intensyfikowanie interakcji rówieśniczych i uczenia się we współpracy, udzielanie przez nauczycieli informacji zwrotnej poszczególnym uczniom, zaangażowanie emocji w proces uczenia się. Co dwa miesiące zespół do spraw pomocy psychologiczno-pedagogicznej spotykał się, aby omówić funkcjonowanie dziewczynki.
Opisywane były uzyskane przez nią sukcesy. Członkowie zespołu analizowali działania, które się do nich przyczyniły, aby można było je intensyfikować. Poddawano refleksji trudności i brak postępów. Na przykład długo trudnością dla nauczycieli było nadmierne uporządkowanie stanowiska pracy dziewczynki i umieszczanie w plecaku wszystkiego, aby ławka była pusta, pomimo że zajęcia trwały. W tej sytuacji wsparciem dla zespołu okazał się psycholog z poradni psychologiczno-pedagogicznej, który zaproponował stopniowe wprowadzanie dziewczynki w akceptację pewnego stałego uporządkowania na ławce najważniejszych pomocy. Najpierw zaproponowano uczennicy odkładanie pomocy nie do tornistra, tylko do specjalnej szuflady pod ławką. Potem stopniowo poszczególne przedmioty pozostawały w miejscach wyznaczonych kolorową taśmą. Początkowo przez te, przestrzeń tę oznaczali nauczyciele, a następnie dziewczynka została poproszona o zaznaczenie taśmą miejsc w sposób, który jej odpowiada. Co udało się osiągnąć poprzez działania włączające? Obecnie uczennica swobodnie rozmawia z rówieśnikami, śmieje się, a nawet próbuje dyskutować. Na lekcjach wygłasza własne opinie i sądy, ma swoje zdanie. Z dużym zaangażowaniem pracuje w grupie. Z własnej inicjatywy nawiązuje kontakt z nauczycielami. Podczas pracy na lekcji jest prawie zupełnie samodzielna, czasami tylko oczekuje potwierdzenia, że pracuje prawidłowo. Chętnie pomaga innym uczniom. Wdrożone oddziaływania są kontynuowane. Osiągnięcie efektów było możliwe dzięki systematycznej i planowej pracy wszystkich nauczycieli i specjalistów pracujących z uczennicą, a wzmocnione i przyspieszone zostały dzięki włączeniu się rodziców i pracowników poradni psychologiczno-pedagogicznej. Dziękuję za czas spędzony razem.